No cześć, cześć Wam, króciutko taki filmik. Tu właśnie mam przygotowane, jak już mówiłem, chmiel, liść poziomki, który przed chwilą zbierałem, kłącza winogrona, włącznie z takimi właśnie kłączami gronowymi, z niedojrzałymi takimi zielonymi winogronami, liście winogrona i trochę nawłoci, ale tej nawłoci dużo nie ma. Czyli generalnie wszystko na nerki. Tak już ogólnie rzecz. Aha, i jeszcze melisa. Na nerki i uspokajające, nie? A więc generalnie będzie z tego wywar uspokajająco nerkowo leczniczy, czy tam przeczyszczający nerki i uspokajający jednocześnie. Fajnie coś takiego stosować, powiedzmy przed snem. Może trochę moczopędne, ale nerki najlepiej się czyszczą. Najlepiej, no. Są różne tutaj opinie, no ja z doświadczenia wolę jednak tak na sen brać takie rzeczy, co na nerki są, bo lepiej mi się śpi, o, powiem tak. Może faktycznie chodzę częściej siku w nocy, ale nie wiem dlaczego, lepiej mi się śpi. Jak w ciągu dnia coś takiego biorę, to dla mnie jest gorzej. Jakoś tak bardziej mnie... Jeszcze do tego kawę piję i tak dalej, i tak dalej, to no gorzej, no, bo od poziomki lubią być aż ciepłe nerki i nie lubię tego uczucia jak w ciągu dnia, a jak śpię, to i tak tego nie czuję, a nawet jest to miłe, jak tam po prostu, bo jest mi trochę cieplej jak śpię, o, tak mówiąc już kolokwialnie, ale faktycznie to jest moje takie upodobanie. Wolę w ten sposób, aniżeli na dzień, a więc ja stosuję tego typu rzeczy na noc. Po prostu z praktyki to tak zauważyłem. No to by było wszystko. Potem jeszcze za chwilkę Wam pokażę kolejne, jakie będę robił napary z owoców i ziół. No cześć, na razie, cześć, hej.